Jakie wykształcenie jest potrzebne, aby ustalać diety?
Aby ustalać diety, osoba powinna mieć zawód dietetyka. Taki zawód można uzyskać po ukończeniu medycznego studium zawodowego lub kończąc studia na Uniwersytecie Przyrodniczym lub na Uniwersytecie Medycznym i uzyskując tytuł magistra dietetyka.
Co to jest w ogóle dieta i dlaczego warto ją stosować? Dlaczego ma tak duży wpływ na nasze zdrowie?
Dieta jest to prawidłowy sposób naszego odżywiania się. Dietę warto stosować, gdyż ona ma bardzo duży wpływ na nasze zdrowie, bo stosując odpowiednią dietę, czyli właściwe odżywianie, dostarczamy naszemu organizmowi wszystkich niezbędnych składników odżywczych. Składniki odżywcze to wiecie, to są składniki mineralne, czyli jak wapń, żelazo, cynk, miedź, witaminy A, D i K, witamina C i szereg innych składników potrzebnych do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. A te składniki naprawdę mają bardzo wpływ na nasze zdrowie, a niedobory naprawdę mogą powodować szereg wielu chorób.
Jakie choroby mogą wystąpić przy odchudzaniu na własną rękę?
Przy odchudzaniu na własną rękę mogą wystąpić bardzo poważne choroby, czyli anemia, niedokrwistość, choroby skóry, choroby oczu, przyczyny depresji, spadek, czyli spadek nastroju, a także spadek odporności, co niesie za sobą poważne konsekwencje zdrowotne.
A jakie są rodzaje diet?
Diet jest dużo, a teraz wymienię Wam te najważniejsze, czyli dieta podstawowa. Dietę podstawową stosuje się u chorych, które nie wymagają leczenia takiego specjalnego dietetycznego. Następna dieta to jest dieta lekkostrawna. Dietę tą stosuje się u chorych przede wszystkim w schorzeniach układu pokarmowego, u ludzi starszych. Następną dietą, to jest, którą się stosuje przede wszystkim też w szpitalach, jest to dieta ubogotłuszczowa. Tą dietę się stosuje dla chorych w chorobach trzustki, w chorobach wątroby, w chorobach pęcherzyka żółciowego, w zaburzeniach lipidowych. Kolejną dietą jest dieta bogatoresztkowa. Dietę bogatą resztkową stosujemy przede wszystkim w zaparciach. Dieta bogatoresztkowa, czyli bogato-błonnikowa. Kolejną dietą jest dieta ubogoresztkowa, czyli ubogobłonnikowa. Tą dietę stosujemy przede wszystkim w chorobach jelit, jelita cienkiego, jelita grubego. Następną dietę to są dieta bogatobiałkowa. Dietę bogatobiałkową stosujemy przy złamaniach, przede wszystkim marskości wątroby. Też jest analogicznie, występuje też dieta ubogobiałkowa, przede wszystkim też w chorobach wątroby i w chorobach nerek.
Jeszcze innymi dietami, które tu przede wszystkim stosujemy w szpitalach, są takie diety specjalne, jak jest dieta ziemniaczana, to jest dieta dla chorych tutaj z niewydolnością nerek, jest dieta o zmienionej konsystencji, czyli dieta do żywienia przez sondę, dieta papkowata. Są to te diety dla tych chorych, którzy mają utrudnione połykanie. Ale to już są takie specjalistyczne diety, które, mówię, przede wszystkim stosujemy tutaj w szpitalu.
A co to jest tabela kaloryczności?
Tabela kaloryczności jest to tabela, która wskazuje nam, ile dany produkt, na przykład chleb czy mleko, ma kalorii, ale też nie tylko kalorii, ale składników odżywczych, czyli białko, tłuszcze, węglowodany, witaminy A, D i K, C, ile miedzi i innych składników odżywczych. To jest właśnie tabela kaloryczności.
A jaka jest według Pani najlepsza dieta?
Według mnie najlepsza dieta to jest racjonalne odżywianie, czyli prosta zasada. Jemy wszystko, tylko tych dobrych rzeczy jak najwięcej, a tych złych jak najmniej. Dobre rzeczy to wiecie, widzieliście już na pewno w szkole nieraz na różnych lekcjach czy pogadankach piramidę żywienia. I czego jest najwięcej? Najwięcej musimy jeść kasz, chleba ciemnego, ryż, makaronów, warzyw. Warzywa jemy do woli. Owoce, tylko z owocami należy troszeczkę uważać. Owoce mają cukry proste, glukoza i fruktoza. Jak za dużo, to też nam się troszeczkę odkładają w tłuszcz. Także owoce jemy raz dziennie, ale około 300 gram. Dalej, czego jemy dużo i które to rzeczy są zdrowe, czyli chudy nabiał, mięso, ryby morskie. Generalnie jemy za mało ryb, a ryby są naturalnym źródłem tak zwanych kwasów omega-3. Ale stosując dietę, nie możemy zapominać o posiłkach. Bardzo ważne w diecie, no w każdej diecie, w naszym takim racjonalnym odżywianiu, bardzo ważne jest 5 posiłków. Także musimy jeść 5 razy dziennie, czyli śniadanie pierwsze. Śniadanie pierwsze musi dostarczać nam dziennie 25% dziennego zapotrzebowania. Później śniadanie drugie i podwieczorek. To są tak zwane przekąski. One muszą dostarczać około 10% dziennego zapotrzebowania. Też nie należy zapominać o obiedzie. Obiad właściwie powinien być najważniejszym posiłkiem, który powinien nam dostarczać 35% dziennego zapotrzebowania. No i też jemy kolację. Kolacja też musi być, wiadomo, kolację jemy 3 godziny przed snem, nie później jak o 20. I kolacja musi nam dostarczać dziennie około 20% dziennego zapotrzebowania kalorycznego. Dużo osób robi ten błąd, że nie je kolacji. I na przykład jak zjemy ostatni posiłek o 17 i do rana nic nie jemy, to jest za długa przerwa. Nie można tak robić. Po prostu musimy jeść te 5 posiłków. Organizm wtedy lepiej pracuje, lepiej trawi i to, co dostarczycie mu, wykorzystuje na budowę, odbudowę i pracę swojego organizmu.
Stosując odpowiednią dietę, tak jak już mówiłam wcześniej, racjonalne odżywianie, bardzo ważne jest picie wody. My za mało pijemy. Organizm wydala dziennie około 3 litrów wody i tyle musimy dostarczyć, bo wiadomo, sam sobie nie produkuje, on ewentualnie produkuje tam 300-400 ml, ale resztę musimy dostarczyć, czyli muszą to być napoje. Najlepsze są napoje niesłodkie, czyli czysta woda. Także bardzo ważne jest picie czystej wody niegazowanej około, dla waszego wieku też, 1,5 litra dziennie. Oprócz innych napoi, oprócz kawy, herbaty, mam nadzieję, że kawy za dużo jeszcze nie pijecie, nie? To jeszcze nie. <laughs> Tak? Pije pani kawę?
Rzadko się zdarza.
Rzadko się zdarza, bardzo dobrze. Także te picie wody jest tutaj bardzo ważne i proszę o tym nie zapominać.
Czy zielona herbata pomaga w odchudzaniu?
Trochę tak, trochę pomaga w odchudzaniu, gdyż zawiera takie składniki, które właśnie ułatwiają nam odchudzanie, ale rola zielonej herbaty polega przede wszystkim na tym, gdyż wydala niepotrzebne toksyny z organizmu. Tylko należy pamiętać, że zieloną herbatę pijemy między posiłkami, a nie do posiłków, bo ona ma takie właściwości, że troszeczkę wypłukuje nam żelazo. Także pamiętajmy, to jest bardzo ważne, pijemy zieloną herbatę między posiłkami.
Masło czy margaryna? Co jest zdrowsze?
Ja sądzę, że masło. Ogólnie każdy dietetyk, z którym współpracuję, twierdzi, że zdrowsze jest masło. Masło zawiera, ale mówimy tu o prawdziwym maśle, które zawiera 82% tłuszczu. Masło zawiera naturalne witaminy A, D i K rozpuszczalne w tłuszczach. Tylko pamiętajmy, nie możemy tego masła za dużo używać. Smarujemy pieczywo, ale cieniutko tym masełkiem. Margaryny mogą stosować te osoby, które mają problemy z cholesterolem. Margaryny te zawierają tak zwane sterole roślinne, które pomagają ten cholesterol zmniejszyć. Ale bardzo ważna zasada, dzieci i kobiety w ciąży raczej powinny jeść masło.
Czy istnieje możliwość zgubienia kilogramów bez diety i ćwiczeń?
Nie, niestety, musimy stosować odpowiednią dietę i także wysiłek fizyczny. Nie schudniemy stosując samą dietę i też nie schudniemy stosując samą aktywność fizyczną. Musimy te dwie rzeczy razem i dobrze połączyć.
A jak można prawidłowo łączyć dietę z ćwiczeniami?
Stosując dietę, zalecany jest wysiłek fizyczny. Najlepszy jest wysiłek fizyczny aerobowy, czyli aerobik, szybki marsz, jazda rowerem, pływanie. Tylko wtedy ten wysiłek musi być minimum godzina, bo jak wiemy, pół godziny jest dla serca, a godzina jest dla tłuszczyku. 3 razy w tygodniu zalecany jest taki wysiłek. Także, czyli co drugi dzień musimy coś robić i wtedy naprawdę dieta przynosi tutaj bardzo dobre rezultaty.
Czy środki chemiczne pomagają w odchudzaniu?
Nie pomagają. Moim zdaniem nie pomagają. Jest to zwykłe placebo, czyli nie pomoże, nie zaszkodzi, chociaż tutaj zaszkodzić może, gdyż to są takie suplementy diety, które do końca nie są przebadane i nigdy nie wiadomo, jaką mogą przynieść tutaj niekorzyść dla naszego organizmu.
Czy grejpfrut ma właściwości odchudzające?
Tak, grejpfrut posiada takie składniki, które wspomagają odchudzanie, także nie tylko grejpfrut, ale i ananas ma to taki składnik, który obniża nam tłuszczyk, ale tak jak mówiłam wcześniej, nie przesadzajmy z owocami. Owoce musimy jeść codziennie, ale dzienna dawka nie powinna przekraczać około 300 gram, czyli to jest właśnie jedna porcja owoców, albo jeden duży grejpfrut, jedno duże jabłko, jeden duży pomarańcz, 400 gram na przykład truskawek, czyli to wychodzi dwie niepełne szklanki. Także to jest taka nasza dzienna dawka owoca i tyle owoców musimy zjadać. Najlepiej właśnie owoce jemy do danego sezonu. Jest sezon na pomarańcze, jemy pomarańcze, jest sezon na mandarynki, jemy mandarynki, sezon na truskawki, to jemy truskawki, ale także owoce mrożone też mają dobre właściwości, zachowują te dobre właściwości, także zimą, jeżeli nie ma tych owoców świeżych, wtedy też możemy sięgać po owoce mrożone.
Jakie to są dobre i złe tłuszcze?
Dobre i złe tłuszcze. Złe tłuszcze to są przede wszystkim tłuszcze zwierzęce, czyli tłuszcze, tak zwane tłuszcze nasycone. Tłuszcze zwierzęce przede wszystkim występują w mięsie, w nabiale. I to są tłuszcze, które też musimy dostarczyć naszemu organizmowi, tylko tych tłuszczów jak najmniej. Dobre tłuszcze to są tłuszcze tak zwane jednonienasycone i tłuszcze wielonienasycone. Tłuszcze jednonienasycone, które musimy dostarczyć dziennie najwięcej, oczywiście w odpowiedniej proporcji, te tłuszcze występują przede wszystkim w olejach. I tłuszcze wielonienasycone, których też musimy dużo dostarczyć, to są tłuszcze, które występują w rybach, przede wszystkim w rybach morskich. Także występują te tłuszcze w oleju lnianym, w pestkach dyni i w orzechach. Dlatego, jak widzimy, musimy jeść. Także te przekąski też, pestki dyni, orzechy. No i przede wszystkim, jak już mówiłam wcześniej, nie zapominać o rybach morskich, bo tam są naprawdę bardzo, bardzo dobre tłuszcze wielonienasycone, które są to tak zwane tłuszcze niezbędne do naszego organizmu, gdyż organizm sam ich sobie nie może tutaj jakby wyprodukować.
Jak w diecie ważny jest błonnik?
Błonnik jest jednym z najważniejszych składników naszej diety. Dziennie powinniśmy go dostarczyć około 30 do 40 mg. Błonnik reguluje przede wszystkim pracę jelit, powoduje uczucie sytości i wydala z naszego organizmu takie złe składniki jak toksyny, cholesterol. Błonnika najwięcej znajduje się przede wszystkim w warzywach, Jest go też bardzo dużo właśnie w ciemnym pieczywie, dlatego musimy jeść nie jasne pieczywo, ale ciemne, w grubych kaszach, w ciemnym ryżu, w ciemnym makaronie. Także pamiętajcie, nie możecie zapominać o tych składnikach. I dziennie musicie właśnie jeść też kasze, nie tylko same ziemniaki, kasze, ryże ciemne, makarony, no i przede wszystkim dużo, dużo, dużo warzyw.
Co to jest BMI?
BMI jest to stosunek wagi do wzrostu, czyli wagę dzielimy przez wzrost w centymetrach do kwadratu. I BMI nam wskazuje, czy mamy wagę prawidłową, czy nie. Waga prawidłowa jest wtedy, jeżeli BMI nam wskazuje stosunek od 20 do 25. Wtedy mamy w tym przedziale wagę prawidłową. Od 25 do 30 jest nadwaga. Od 30 do 35 niestety już jest otyłość pierwszego stopnia. Od 35 wzwyż jest tak zwana otyłość olbrzymia.
Czy często Pani się spotyka z chorobami takimi jak anoreksja i bulimia?
Niestety spotykam się z tymi chorobami najczęściej i co jest najbardziej przykre, choroby te dotykają coraz młodsze osoby. Osoby, można powiedzieć dzieci, już nawet 11-letnie dziewczynki zapadają na tą chorobę. Jest to trudny temat i wiadomo, tutaj choroba ta wymaga leczenia dietetycznego, ale też przede wszystkim tutaj musi być fachowa pomoc psychologiczna.
Ile Pani lat już pracuje w swoim zawodzie i co Pani w nim tak naprawdę lubi?
W tym zawodzie pracuję już 16 lat. Mogę powiedzieć, no tutaj śmiało, że ten zawód to jest moją pasją. Bardzo się cieszę, jak mogę komuś pomóc właśnie w odchudzaniu, jak ktoś na przykład schudnie, jest z tego zadowolony, jest z tego szczęśliwy, też dobrze się czuje. A także bardzo się cieszę, jak tutaj mogę też chorym pomóc niejednokrotnie, bo dużo chorych na przykład, no wiadomo, gdy ma jakąś chorobę, nie umie sobie radzić z tym danym przypadkiem i wtedy poradzę mu, co ma jeść, jak się odżywiać, aby się lepiej czuć, aby jak najszybciej dochodzić do zdrowia.